Witajcie, moi drodzy, jestem w małych pracach. Tutaj pierwszy dzień pielgrzymki do Lichenia właśnie się kończy. Właśnie pielgrzymi idą za mną. Jak słychać, śpiewają. Śpiewają chyba dzieci. Szczęść Boże, pozdrawiam. Pozdrawiam. Szczęść Boże.
W tych salach, żeby panie się ulokowały, a pozostali sala gimnastyczna jest dosyć duża, więc można sobie znaleźć odpowiednie.
Hasłem tegorocznej pielgrzymki 39. Mariańskiej Pielgrzymki Pieszej do Lichenia jest Maryja naszą Matką.
Tak, zgadza się.
O, i to są nasi pielgrzymi.
Dyskusja, że się nie mówi mamo,
Jestem w Kozerach, obok Wólki Grodziskiej. Tam za mną jest dom mojej babci, nie tylko. To jest niedaleko tego krzyża. Ten krzyż jest przy tej drodze, tam zniszczony. Natomiast tutaj modlimy się przy kapliczce. Prosimy Matkę Bożą Niepokalaną, aby nas chroniła przed wszystkimi złymi mocami. Jest tutaj też serce Pana Jezusa, święty Maksymian Kolbe. Także to miejsce jest też przemodlone. Babcia nieustannie się modli. Matka Boża z Niepokalanowa nas wspiera. Serce niepokalane Maryi jest blisko naszych serc. Natomiast z piątku na sobotę w tym najstarszym krzyżu tutaj nastąpiło złamanie tego krzyża. Ktoś przyjechał w nocy i prawdopodobnie samochodem pociągnął ten krzyż i został złamany, zerwany. Krzyż, który liczy sobie 112 lat. Niestety został zniszczony, sprofanowany. Jest to znak naszych czasów. Dzisiaj święty Paweł mówi, że dla świata zostałem ukrzyżowany i chce się chlubić krzyżem Chrystusowym, ale niektórzy boją się krzyża. I tego znakiem jest to, co się tutaj wydarzyło. Niech to błogosławieństwo będzie w znaku krzyża. Niech ten znak nam towarzyszy. Nie dajmy zniszczyć krzyża, brońmy krzyża. Niech krzyż będzie naszym znakiem zwycięstwa. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.